Siemano, ja jestem reiva, a to jest dzień 21 serii od Sokratesa do Herkulesa i dzisiaj zrobimy sobie dzień bicka oraz tricka. Kolega przy poprzednich odcinkach zadał pytanie, czy robię te ćwiczenia poprawnie technicznie przy takim obciążeniu, jakie aktualnie mam, dlatego że nie widzi dokładnie przez to, że zawsze daję przyspieszone tempo tam razy 6 przy ćwiczeniach. Także w dzisiejszym odcinku stwierdziłem, że każdą pierwszą serię będę nagrywał bez slow motion, ale tylko w dzisiejszym materiale. Ewentualnie jakby ktoś chciał zobaczyć jeszcze w innych, to może też tak zrobię. Po prostu wtedy film strasznie długo trwa i temu tego nie robię. Ćwiczenia zawsze staram się zrobić jak najbardziej poprawnie, zresztą zobaczycie na filmie. Z tym, że jakimś bogiem techniki też nie jestem, robię to w takim zakresie, jaki potrafię. Na pewno też nie każde powtórzenie jest idealne. Zazwyczaj, tak jak mówiłem, koło trzeciej serii już jest tak dorypany, że dajmy na to, jakbym robił bicka, to zawsze mnie trochę zachwieje, coś sobie nadrzucę, żeby już to wyciągnąć, a nie żeby odpuszczać. A razem z progresem też idzie zawsze jakiś tam minimalny, ale zawsze to jakiś spadek techniki, nie jest zaciągnięte tak, jak powinno być. Zresztą zrobię teraz rozgrzewkę, pokażę pierwszą serię, no i wytłumaczę mniej więcej, jak ja to robię, a jak tak naprawdę w ogóle to powinno wyglądać. Także zaczynamy. Rozgrzewka zrobiona czternastkami. Pierwsza seria 16-25, 10 powtórzeń na łapę. Tak jak mówiłem, zrobię to w normalnym tempie, bynajmniej chodzi mi o nagranie, zrobię w normalnym tempie. Na pewno na nagraniu zobaczycie, puszczam ten ciężar, dzięki czemu też na pewno dużo szybszy ten progres mi się wydaje siłowy jest.
Że ja bardzo wolno.
Tak mnie nauczyli, tak więc robię. Niektórzy robią troszkę inaczej, ja akurat robię w ten sposób, dokręcam nadgarstek w najwyższym punkcie, o czym też czasami zapominam, nie zawsze na to też zwracam uwagę. No wiecie, nieraz dokręcam gdzieś do tego momentu, a powinien gdzieś tyle.
Nie jest to aż tak duża różnica, ale jednak niby coś tam daje więcej, także staram się teraz robić też w ten sposób. Tak samo łapa, czego ja osobiście nie stosuję, podczas wyciskania, podczas podnoszenia hantelków powinna być, już Wam pokażę, mniej więcej w ten sposób. Ogólnie powinna być troszkę wysunięta, a nie cofnięta. Ja robię w ten sposób, że jeśli opuszczam, jak najbardziej wszystko utrzymuję, ale w momencie, gdy ciężar wlatuje na drugą łapę, delikatnie tą łapę sobie cofam, dlatego że inaczej by mi się strasznie bicek zmęczył w momencie, gdy lecę drugą tą łapę. I dopiero w momencie, gdy mam już ten ciężar wyciskiwać, to nie robię go stąd, tylko staram się zawsze tą rękę, wiecie, delikatnie do przodu wyciągnąć i wtedy dopiero, wiecie, lecę i dokręcam. To w taki sposób robię ja. Czy jest on poprawny? Sami ocencie. Dla mnie działa, w miarę ta łapa na tym rośnie. Nie jestem też jakimś ekspertem, temu też nie sugerujcie się wszystkim tym, co ja mówię. Na pewno są od tego bardziej wykwalifikowane osoby. Zresztą to jest seria od suchoklatesa do Herkulesa, także praktycznie z zerowej formy lecę do swojej wymarzonej, a jaka to będzie, to zobaczę.
Także.
Jeśli macie jeszcze jakieś uwagi albo pytania do mnie, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Jeśli coś wiem, na pewno postaram się odpowiedzieć, ale tak jak mówię, na pewno wszystkiego też nie wiem, bo ekspertem w kulturystyce nie jestem. Jest to tylko amatorska seria, taka, żeby po prostu zachęcić osoby, którym się nie chciało ćwiczyć albo zabierały się do treningu, żeby sobie taki trening ze mną jakby odbywały, żeby mogły też lecieć podobnym planem treningowym jak ja. Może to bardziej ludzi troszkę zmotywuje, żeby te codzienne takie treningi sobie robić. Jak sobie włączą taki odcinek i później zaraz po tym odbędą dokładnie taki sam trening i wrócą do domu. Bo taki trening bez problemu można pogodzić z pracą i ze wszystkim. Zajmuje do 1,5 godziny, mi zajmuje czasami troszkę dłużej, w zależności od tego, jak nagrywam. Plus mi jeszcze schodzi trochę nad montażem. Także no i już nie przedłużam, no i lecimy kolejne dwie serie. Ciężaru nie zmieniam. No i później lecimy modlitewnik, no i resztę. Trzy serie zrobiłem, 10 powtórzeń, 16-25 kg. Z tym, że w ostatniej serii, w trzeciej, zrobiłem po 8 powtórzeń na łapę, bo mi krzepy brakło. Jednak byłem, wiecie co, tydzień bez treningu na bica, przez co no nie tyle co z ciężarem był problem, co mi strasznie łapy spompowało, bo jednak nie był cały czas, wiecie, w tym ruchu. I już tak na dobrą sprawę, po tej pierwszej serii już dało mi w dupę. Do drugiej serii sobie zrobiłem taki 4-minutowy odpoczynek i w trzeciej serii już byłem pewien po prostu, że więcej niż te 8 nie wycisnę. W ogóle cóż, że mi się to 8 udało, bo już łapa jest strasznie spompowana. Także też pewnie będzie problem w opadzie, tak jak i z modlitewnikiem. Tak w ogóle jest taki skwar na polu, że świecę się po prostu jak psu jaja.
Pierwsza seria w normalnym tempie zrobiona, po 10 powtórzeń na łapę. To ćwiczenie możecie znać też pod nazwą Arnoldki. Jak ktoś sobie tam w netach wklepie, to to znajdzie. Ja robię w podobny sposób, tylko nieco inny. Robię to w opadzie, stojąc. Zapieram się po prostu jednym łokciem o kolano. Przy zachowaniu oczywiście prostych pleców, tak żeby mi ich nie obciążało. Z tego też powodu, że mam troszkę słabą mobilność i podczas tego jak robię to na ławeczce, którą też mam nieco za wysoko, zawsze te plecy miałem troszkę bardziej nagięte. Niekoniecznie te ostatnie powtórzenia też są zawsze idealne, ale sami zobaczycie, robicie po 8 powtórzeń, jeszcze to idzie, robicie już te dwa więcej i siły brakuje, a jakoś zawsze to chce człowiek docisnąć. No i szarpie. Mi w ten sposób jest wygodniej, także w ten sposób robię bicka. Wiele osób robi normalnie. Ja zaczynam od chwytu młotkowego, no i dokręcam w górnej fazie, dlatego że kiedyś sobie tak wyczytałem, że jeśli robimy chwytem młotkowym, to ten bicek rośnie na szerokość, a jeśli robimy uchwytem takim, wiecie, o, w ten sposób, to rośnie do góry. Aż zawsze byłem chudy i łapy miałem szczupłe i wnerwiało mnie, jak ten bicep był taki strasznie chudziutki, to stwierdziłem, kurde, muszę sobie robić młotkiem, bo żeby ten bicek był szerszy, bo się koledzy nie będą śmiali. No to fajnie, no to tak robiłem. No i działa. A jeśli działa, no to robię tak dalej. Ale każdy robi jak lubi. Ja pokazuję taki sposób, jaki lubię. Trzy serie po 21,25 kg zrobione. Do drugiej serii zrobiłem sobie troszkę dłuższą przerwę, żeby ta pompa trochę zeszła. No i teraz lecimy na modlitewnik.
Trzy serie zrobione, dwa razy po 10 powtórzeń, 20 kg na sztangę. W trzeciej serii mi brakło, zrobiłem 6 powtórzeń, za bardzo łapy spompowane jednak, tydzień przerwy dał w dupę. Co mogę o modlitewniku powiedzieć? Myślę, że na tym nie da się techniki spieprzyć. Ciężko jest to wykonać, po prostu lecicie łapy, no i tyle. Nie wiem, bo jak nie jesteście w stanie wyciągnąć, to po prostu nie jesteście w stanie wyciągnąć, no i tyle. Ciężko jest jakoś się plecami czy czymkolwiek odratować. No a teraz przechodzimy sobie na tricka, którego też pokażę wam, jak robię pierwszą serię. Zrobimy sobie 4 albo 5 serii. Tak, zazwyczaj sobie robię tego tricka i robię go tylko i wyłącznie na wyciągu z tego powodu, że tak. Jak robicie klatkę, ten triceps zawsze pracuje. Jak robicie barki, też ten triceps na przykład na żołnierskim zawsze pracuje. Tak samo zresztą jak robicie plecy, to i biceps pracuje. Także pierwsza seria zrobiona, tak jak widzieliście, robię ją w ten sposób. Łapy trzymam mniej więcej gdzieś na szerokość barków. Nie jest to ani za wąsko, ani za szeroko. Oczywiście można je troszkę węziej trzymać, jeśli właśnie macie warkocz. Ciężar, jakim ja robię, jest to aktualnie 28 kg. Nie jest to za duży ciężar, nie jest to też za mały ciężar. Tricek ukończony, 3 serie za nami po 28 kg. Nie robię tej czwartej ani piątej, bo miałem długą przerwę. Jednak tydzień to jest dla mnie długa przerwa. Wiem, że mnie bardzo skwasi, a jutro te barki trzeba wycisnąć i później będzie bieda. Nie będę miał siły, żeby to zrobić. Także w tym momencie przechodzimy do mojej obecnej formy. Kolejny dzień treningowy za nami, trening zrobiliśmy. Także jeśli spodobał Ci się tego typu film i chciałbyś więcej odcinków z wytłumaczeniem, jak ja to robię, albo masz jakieś pytania do mnie, to oczywiście z miłą chęcią odpowiem i w komentarzu, jak i na filmie. Podzielę się z Wami taką wiedzą, jaką obecnie posiadam. Oczywiście są o wiele lepsze osoby do tego i te osoby na pewno o wiele lepiej znają się na tym niż ja.
Mnie możecie brać po prostu jako zwykłego lajka na siłowni. Także jeśli zostaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak w komentarzu, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Albo dajcie jakąś łapkę w górę, albo suba. A tymczasem ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!